W czwartkowy wieczór dziesiątego października odsłonięto pierwszy w naszym mieście mural dedykowany partnerskiej współpracy gminy Kozienice z Enea Wytwarzanie. Uroczystość rozpoczęła się przy bloku Marii Skłodowskiej-Curie dwa, na którego ścianie mural został namalowany. Jak podkreśliła prowadząca wydarzenie Edyta Zawadzka, było to możliwe dzięki zgodzie wyrażonej przez mieszkańców bloku i prezesa spółdzielni mieszkaniowej. Uroczystego odsłonięcia dokonali dyrektor Adam Biały oraz rodzina Józefa Zielińskiego, syn Michał i córka Barbara Bosowska, a także Antoni Józwowicz, prezes Enea Wytwarzanie i burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Mural przedstawia ważne dla współczesnej historii miasta postacie Józefa Zielińskiego, pierwszego budowniczego elektrowni, oraz Adama Białego, pierwszego dyrektora elektrowni Kozienice. Ideę partnerstwa podkreślają dodatkowo uwiecznione na muralu obiekty Kozienickiego Pałacu oraz bloku energetycznego B jedenaście. Znajdujący się na ścianie bloku mural został wybrany przez komisję oraz mieszkańców, którzy w głosowaniu internetowym wskazali właśnie te propozycje spośród kilku zaproponowanych. W skład komisji oceniającej weszli przedstawiciele gminy, Enei, mieszkańców bloku, spółdzielni mieszkaniowej, środowisk artystycznych oraz Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej. Z ramienia Urzędu Miejskiego nad powstaniem muralu czuwał zastępca burmistrza do spraw technicznych Mirosław Pułkowski. Autorem muralu jest pan Dawid Celek, wrocławsko-berliński architekt, a wykonawcą Tomasz Smieszkoł. Druga część uroczystości miała miejsce w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego. Podczas niej za sprawą prelekcji historycznej, zdjęć i filmów uczestnicy zostali przeniesieni w czasie do przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, kiedy to na ziemi kozienickiej rozpoczęto budowę elektrowni Kozienice. Rys historyczny tego wydarzenia, ubarwiony zdjęciami, przybliżył doktor Sebastian Piątkowski. Mówił on o początkach budowy tego największego zakładu w regionie i o tym, jaką ważną rolę odegrała elektrownia w życiu nie tylko gospodarczym, ale też społecznym i kulturalnym ziemi kozienickiej, przyczyniając się do jej rozwoju. Swoistym uzupełnieniem wykładu była prezentacja filmów z Polskiej Kroniki Filmowej, ukazująca poszczególne etapy budowy elektrowni.
Budowa pośród piachów i lasów Kozienickiej Puszczy. Tu właśnie stanie największa polska elektrownia, druga co do wielkości w Europie. Trzy tysiące megawatów mocy, tyle co Turoszów i Pątnów razem wzięte. Pierwszy prąd już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.
Pierwsi z kozienickiej elektrowni skorzystali już filmowcy. Reżyser Jerzy Passendorfer kręci tu sceny do filmu Czarna Owca. Aktorzy znani z innych filmów i telewizyjnych kobr. Z uwagi na miejsce akcji można się spodziewać, że film będzie trzymać w wysokim napięciu.
Następnie zaprezentowany został film z powstania muralu zrealizowany przez naszą redakcję. Sam proces przygotowania, planowania i projektowania muralu trwał ponad pół roku, a jego realizacja cztery dni. Podczas uroczystości nie zabrakło także okolicznościowych przemówień.
Ten projekt murala, który realizujemy wspólnie z Eneą Wytwarzanie, jest chyba takim ukłonem dla tych wszystkich, którzy pracowali, którzy pracują również dzisiaj w tej elektrowni. Jest podkreśleniem także nieustającej potrzeby współdziałania i dialogu. Jako burmistrz gminy Kozienice zabiegam mocno o dobre partnerskie relacje właśnie z Eneą Wytwarzanie, bo chciałbym, abyśmy wspólnie budowali dobrą przestrzeń do życia dla naszych mieszkańców, z których bardzo wielu to pracownicy właśnie elektrowni lub ich członkowie rodzin.
Burmistrz mówił też o zasługach dyrektora Białego i inżyniera Zielińskiego dla rozwoju ziemi kozienickiej.
Wierzę, że ten mural wzbudzi wielką sympatię wśród mieszkańców Kozienic, że będzie też ich edukował jako nowoczesne dzieło, które upamiętnia historię Kozienic i ludzi, którzy ją tworzą i tworzyli. Chciałem też w tym miejscu podziękować serdecznie osobom, które przyczyniły się do realizacji tego projektu.
Dla mnie ten mural to jest tak naprawdę połączenie przeszłości z przyszłością. Historii od początku już tej, tej pięćdziesięcioletniej historii. Czyli te dwa symbole dyrektora Białego i dyrektora Zielińskiego to są symbole wszystkich budowniczych tej elektrowni. Ale nie tylko elektrowni, to są również budowniczy Kozienic. Oprócz tych dwóch symboli mamy dwa kolejne symbole. B jedenaście jako nowoczesności i kolejnych czterdziestu pięciu lat pracy elektrowni Kozienice i historii, czyli Pałacu Kozienickiego. Czyli znów łączymy przeszłość i przyszłość jako jedno. I ten, właśnie ten mural pokazuje jedną rzecz, że nie, nie ma możliwości funkcjonowania oddzielnego elektrowni Kozienic. To ma być jedno.
Szanowni Państwo, trudno mówić, żebym nie był wzruszony, dlatego że po czterdziestu latach nieobecności w Kozienicach mogłem znów zawitać i w Kozienicach być. W Kozienicach pozostaje zawsze I na zawsze. Kozienice to, że tak pięknie przez okres prawie pięćdziesięciu lat pracowały dobrze i prawie że najlepiej wśród wszystkich elektrowni w Polsce na węgiel kamienny. Najlepiej.
Dyrektor Adam Biały podziękował władzom gminy i Enea Wytwarzanie za tą uroczystość i zaproszenie. W imieniu rodziny Józefa Zielińskiego głos zabrał jego zięć.
Józef Zieliński był człowiekiem wyprzedzającym epokę, znakomitym menadżerem i wizjonerem, człowiekiem niezwykle wrażliwym na problemy zwykłego człowieka. My, pracownicy budowy, żyliśmy w przekonaniu, że tworzymy pod jego przywództwem rzecz wielką. Moje wspomnienie to także dom, mieszkanie, w którym pojawianie się teścia było zawsze świętem, gdyż był to czuły i troskliwy mąż, ojciec i ukochany dziadek.
Po przemówieniach na ręce dyrektora Adama Białego burmistrz wspólnie z przewodniczącym Rady Miejskiej przekazali medal okolicznościowy z okazji czterysta siedemdziesiątej rocznicy nadania praw miejskich Kozienicom.
Chcieliśmy pana dyrektora uhonorować z panem przewodniczącym pamiątkowym medalem za właśnie ogromny wkład w rozwój miasta i całej gminy Kozienice. Pamiętamy, nie zapomnimy. Dziękujemy, panie dyrektorze.
Były też kwiaty dla budowniczych elektrowni jako wyraz podziękowania. Na zakończenie zgromadzeni obejrzeli film z budowy najnowocześniejszego bloku energetycznego B jedenaście w Enea Wytwarzanie. Poinformowano też, że już wkrótce ruszą prace nad drugim muralem zlokalizowanym na ścianie budynku Ośrodka Profilaktyki Uzależnień przy rondzie Radomskiej z Głowaczowską. Ma on upamiętniać czterysta siedemdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich Kozienicom. Uroczystość poprowadziła Edyta Zawadzka.